Me tengo que ir, porque para mí es un riesgo espiritual y un suicidio intelectual creer todo lo que la Iglesia ha establecido y enseñado en detrimento de la unidad de la Iglesia de Cristo.
Muszę odejść, ponieważ dla mnie to jest duchowe zagrożenie i intelektualne samobójstwo. By wierzyć we wszystko, co ten Kościół ustanowił i zdecydował dla szkody jedności Kościoła Jezusa Chrystusa.
La catolicidad verdadera de la Iglesia de Cristo se manifiesta de forma visible cuando y donde los creyentes en Cristo se unen para predicar el Evangelio correcto y dispensan los sacramentos establecidos por Jesucristo personal y directamente como consta en el Santo Evangelio.
Prawdziwa katolickość Kościoła Chrystusa jest zamanifestowana widzialnie, gdy i gdzie wierzący w Chrystusa jednoczą się, by głosić właściwą Ewangelię i udzielają sakramenty ustanowione przez Jezusa Chrystusa, osobiście i bezpośrednio, jak jest stwierdzone w świętej Ewangelii.
Escuchen, no estoy diciendo, hago la salvedad, no estoy diciendo que sea la Biblia nada más y que no haga falta otras cosas.
Słuchajcie, ja nie mówię, zastrzegam to, ja nie mówię, że to jest Biblia i nic innego i że nie ma żadnych innych koniecznych rzeczy.
Lo que estoy diciendo es que en asuntos de fe cristiana y todas sus consecuencias, la Escritura Sagrada es la primera, la suprema y definitiva autoridad.
To, co mówię, jest tym, że w kwestii wiary chrześcijańskiej i jej wszelkich konsekwencji Pismo Święte jest pierwszym, najwyższym i decydującym autorytetem.
Y solo a partir de ahí se puede aprovechar todo lo que ayude y aclare, pero jamás, jamás se pueden aceptar cosas que cambien y contradigan a la Sagrada Escritura y la integridad de sus textos.
I jest jedyną formą, z której możesz czerpać wszystko ku twojej pomocy i rozjaśnieniu. Ale nie możesz, nie możesz nigdy zaakceptować rzeczy, które zmieniają i które przeczą świętym Pismom i spójności jego tekstu.
Porque la Sagrada Escritura es el único documento inspirado directamente por Dios y que por lo tanto tiene a Dios como su autor, como en efecto tiene que reconocer la misma Iglesia Católica Romana en, en el documento Dei Verbum de su Concilio Vaticano segundo.
Ponieważ Pismo Święte jest jedynym dokumentem natchnionym bezpośrednio przez Boga. I zatem z tego powodu ma Boga jako swojego autora. Jak jest w rzeczy samej w samym rzymskokatolickim Kościele, uznane w dokumencie Dei Verbum Drugiego Soboru Watykańskiego.
En consecuencia, no puedo creer que la Iglesia Católica Romana sea la única institución en la cual subsiste primordialmente de forma visible el cuerpo místico de Cristo.
I w konsekwencji tego nie mogę wierzyć, że Kościół rzymskokatolicki jest jedyną instytucją, w której jest zawarte mistyczne ciało Chrystusa, szczególnie w jego widzialnej formie. Spójrzcie. Kolejny przykład.
Otro ejemplo. El dogma de la Asunción de la Virgen María.
Dogmat o wniebowzięciu Dziewicy Maryi.
Otra vez, lo mismo.
Ponownie ta sama rzecz. Widzimy to samo,
Constatamos lo mismo. Textos bíblicos forzados que no aguantan los más básicos y elementales rudimentos de exégesis y hermenéutica.
że Pisma nie wspierają tego w podstawowej, elementarnej zasadzie egzegezy i hermeneutyki.
Otra vez, uso de leyendas y tradiciones apócrifas.
Ponownie użycie legend i apokryfów, apokryficznych tradycji.
Otra vez, lenguaje sentimental y carente de rigor teológico.
Ponownie sentymentalnego języka. Brak teologicznego rygoru.
Otra vez, aplicaciones forzadas de frases sueltas de los santos padres.
Ponownie narzucone zastosowania tekstu. Bez jednego zdania od świętych ojców.
La única forma en la que se puede creer este dogma es como lo hice yo hasta hace poco.
Jedyny sposób, w jaki możesz wierzyć w ten dogmat, to taki, w jaki ja robiłem to do tego czasu. Taki, że tak po prostu ma być.
O sea, porque sí, porque fue definido ex Cátedra, porque es mi deber, etcétera.
Że zostało to zdefiniowane ex cathedra. Bo to mój obowiązek. I tak dalej. I to mnie martwi.
Y eso es preocupante. Eso es preocupante porque de esa manera se elabora cierta mariología y se desarrollan ciertas piedades marianas que no hacen justicia y desvirtúan el maravilloso ejemplo y testimonio de la Madre de Dios.
Jest to martwiące, ponieważ w ten sposób jest rozwinięta określona mariologia. I są rozwinięte pewne maryjne pobożności, które zniekształcają cudowny przykład i świadectwo Matki Boga,
La bienaventurada, esa misma que dijo, engrandece mi alma al Señor, al Señor.
błogosławionej, która powiedziała: moja dusza raduje się w Panu. Panu.
Y mi espíritu se regocija en Dios, mi Salvador, mi Salvador, porque ha mirado la humilde condición de su esclava.
I mój duch raduje się w Bogu, moim Zbawicielu. Moim Zbawicielu. On spojrzał na pokorny stan jego niewolnicy.
Y por eso, por eso mismo, por esa razón, es que ella continúa diciendo que la tendremos por bienaventurada o feliz.
I dlatego, z tego powodu, my wciąż mówimy, że uznajemy ją za błogosławioną i szczęśliwą.
La misma, ella misma, que no pidió nada para ella, ni oraciones, ni santuarios, ni sacrificios, ni títulos rimbombantes, ni dogmas forzados.
To jest ta sama osoba, która nie prosiła o nic dla samej siebie, ani o modlitwy, ani o sanktuaria, ani o ofiary, ani bombastyczne tytuły, ani narzucanie dogmatów. Ona sama mówi jedynie: czyńcie to, co mówi On.
Ay, cuando toma la palabra solo dice, hagan todo lo que Él les diga. De ella, de ella, de ella debemos seguir su ejemplo de ser totalmente para Jesucristo.
U niej my musimy podążać za Jego przykładem, bycia w całości dla Jezusa Chrystusa
Y escúchame bien, en este sentido soy mariano y nunca dejaré de serlo.
i słuchania Jego. I w tym sensie jestem maryjny. I nigdy być takim przestanę.
Hay otras razones doctrinales de mi parte que mueven mi entendimiento y voluntad para irme oficialmente de la Iglesia Católica Romana, pero nunca a alejarme de mis hermanos de esa iglesia.
Są inne doktrynalne powody w mojej części, które poruszają moje zrozumienie i moją wolę do tego, by oficjalnie opuścić Kościół rzymskokatolicki. Ale nie by zdystansować się od moich braci i sióstr, które są w tym kościele.
Aquí seguiré semanalmente en este canal para servirles a todos, a todos.
Dalej pozostanę tutaj co tydzień na kanale, by wam służyć. I wszystkim z was. Wszystkim.
¿Y qué de mí ahora?
Co do mnie?
¿Y qué de mí ahora?
Co ze mną?
Miren,
Spójrzcie.
le respondo haciendo mías las palabras que se le acreditan a un sacerdote y monje católico romano del siglo dieciséis.
Odpowiem słowami, które są przypisane kapłanowi i rzymskokatolickiemu mnichowi. Moje sumienie
Mi conciencia está cautiva de la palabra de Dios.
jest w niewoli dla słowa Boga.
No puedo ni quiero retractarme, puesto que no es prudente ni recto obrar contra la conciencia.
Nie mogę inaczej. Nie odwołam niczego. Bo nie jest dobrze, ani właściwe, by działać w sprzeczności do swego sumienia.
No puedo proceder de otra manera.
Nie uczynię w żaden inny sposób. Oto stoję.
Aquí estoy.
Inaczej nie mogę.
Que Dios me ayude.
Tak mi dopomóż Bóg. W imieniu Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.
Amen.